Siemaneczko, zaczynam od nowa grę, no nie, znaczy misję.
Friendly down!
Kop w portfel, ale to nie jest od nowa. No skąd oni mnie strzelają? A to mój. Gdzie oni są? Dzień dobry, mogę zamówić Rzucam granat bez powodu. Niech to licho. Ty też, niech cię też licho, zdrajco! Po co ja marnuję amunicję? No bez jaj! Skąd oni się biorą wtedy, kiedy ja wychodzę? O nie, nie, nie! Ej, czekaj, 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 bo ja nie. No nie. A masz nożem! Masz nożem, gdzie ty jesteś? A tu. A masz. Ha, i zgon, nie? To jakieś geje. Kibelek, kibelek, gdzie do kibelka? O, otworzyłem kibelek. Ha. Przepraszam, Dobra. Nie, jeszcze idzie. Panowie, wróciłem. Tylko radzę odczekać kilka miesięcy, zanim tam wejdziecie. Dobra, teren może czysty. Chwila. Nie. Czysty. Kurde. Ja powinienem zamknąć się czasami. A macie! A masz! Z tyłu ich brać! A! Kurde. Headshot! Headshot miał być! Dobra, chodźcie. Sami se idźcie przodem, jak tam są same debile. Wiecie kto? I tutaj wyskoczą mi zaraz. A nie, nikogo nie ma.
Set the jammer.
<laughs> Co to? U mnie załącznik sygnałów wzmocnieniem. Aha. No i?
Stack up.
Przedostań się do hali głównej. No nie gada, jeszcze jakaś hala główna. Wyskakuje mi to z jakąś halą główną. Gdzie ja mam się tam dostać, powiedz mi? Jak? Oknem? No a też to dobry pomysł. Czekaj. O. Dobra. Czekajcie, bo ja tutaj... Co teraz będzie się działo? Czy to flash? Oczywiście, że flash. Zawsze jest flash.
Open! Flashbang!
Flash!
Go, go, go!
No nie! I teraz same headshoty. Headshot. Headshot.
Headshot!
Clear.
Czysto, bo zawaliłem im headshoty. Wy się do tego nie przyłożyliście, ani trochę. Ja tu bidula się tylko męczę. Ciekawe, czy go można zmodyfikować. Nie, jego nie można. Tego można tylko. No co? Nie, was tu nie będzie teraz. Ja tu na razie jestem, a jak ja jestem, to nie ma żadnych. Zawsze znajdzie się jakiś debil, gdy ja jestem akurat. Gdy ja wychodzę pierwszy, to ktoś zawsze atakuje. O. No. O Jezu, czemu rolne? Co ja mam tu wejść?
Mint, go! We'll cover you!
Czekaj, ja muszę wziąć dobrą broń. Okienko!
Quick, get over there!
Granat przez okienko i do widzenia. Co? Zwolnione tempo? No headshot! Headshot!
Man down!
Headshot! Następny headshot! Aj, nie wyszedł.
Let's move!
Ej, dwóch ich jest! Ratunku, ja to No nie zdrajcy sami! O, mam flesza! Jak ja zmieniłem na flesza? M. M? To było M? Nie, to było coś innego. Dobra, najpierw wykończę zdrajców. Pum. Nie lubię tych kompów. No gdzie oni są? Już nikogo. O, czy to był akacz? Czy co to było? Bo już nie znam się. O, co to jest? AK! Co? AK5E74U, yeah! Wymienię na shotguna. To jest jakiś nowszy, czy ten sam? Nie, to ten sam, tylko mi się zdawało coś. A, tędy mam wejść teraz. Podobno macie tu imprezę? Chwila. No tak. Nie strasz, bo się zesrasz. Tędy.
The way is blocked. Requesting further orders.
Hold on, checking. Saber 1, find the ventilation system entrance. Over.
Gdzie mam znaleźć? Powiedz mi to. A, już wiem, o to chodzi. Trzeba było tak od razu. To jest ten system wentylacyjny.
In position, awaiting orders.
Na pozycji.
Continue to objective.
Kontynuuj misję.
Saber 1, you are entering a gas-free area.
Strefa gazu. Dobra. Co? A, mam maskę gazową.
Clear.
O!
They say money is not everything, but try to imagine today and falls apart.
Kasa!
Terrorists don't need to blow up half your cap now they hate you. All it takes is for the cash points to stop working. The follow...
Kasa za frajer! Tylko nie to, tylko nie frajer. Czekajcie, bo
Ready to go. In position.
ja muszę się wysrać. Jeszcze raz. Lepiej zamknę drzwi.
Uff, dobrze, że jest jeszcze jeden. Bo tam, na tamtym już się, tamten nie nadawał się do użytku. Aż musiałem noktowizor nieść, bo aż w oczy szczypało. Dobra, jestem gotowy.
Proceeding towards the building center.
O, nikogo nie ma.
Movement ahead.
Przejdź przez halę i dostań się na wyższy piętro. Wow, New York City.
Gotta get this bastard!
Co to było? Aj, czekajcie, bo ja tu oglądam New York City. Macie flash!
Shite!
Nie, teraz ja walę headshoty. Bam, headshot. Headshot! Headshot! Yeah,
Target neutralized.
fajnie się tym zabija. Znaczy robi headshot. Oj, to mi sorry. O, cześć! Zawsze nie w tych strzelać. Co to jest?
Take point.
Nie da się tego. Dobra, idziemy jakieś malowidła. O, ja to znam, to jest końska dupa. Tak? Tak wygląda człowiek, przyjrzyjcie się. Ma główkę, rączki, pałeczkę i dwa jajeczka. A to jest chyba frajer jakiś. A to jest mój lowelek. Taki dostałem na urodziny kiedyś. Od mamy. I w ogóle się nim nie dało jechać, bo to było takie gówno. Spróbuję nim pojeździć teraz, może jest nowszy. To jest jakieś gówno nadal, takie same jak przedtem. O, cześć! Co mnie przegapiło? Co mnie ominęło, przepraszam. Zabójcy!
Two hostiles on the right.
Patrz! Czemu?
Pursuit!
Oj, czekaj pan! Chciałbym zamówić
Targets neutralized.
Panie? Dobra, sam se wezmę. Ej, no co, utknąłem. Wow, normalnie no, New York, ale fajnie. Ciekawe, czy mogę wyjść. Ej, nie rozbiję szyby, ani nie wyjdę. Szkoda, chciałem, żeby można było się zabić. Przestań we mnie strzelać! Psuję mi tylko marzenie. Zawalamy, A przejdę. Zakład? Nie przejdę. To może drugą window? Oj, nie Windows. Ajajajajaj, idę tędy, gdzie ta strzałka? To ja mam iść na wyższe piętro, tylko jak tu nie wszystko zamknięte? Otwórz się.
Klapa! Słuchajcie, zrobiłem stop dlatego, że no, że szukałem długo wyjścia, a tak naprawdę miałem go łatwo mogłem się do niego dostać.
Stack up. Get ready!
Ale jednak nie. O, a tutaj zapomniałem, że tutaj też są drzwi. No chodź tu, otwórz to. Gdzie moje kółko? O. Ja tu muszę odpowiednią broń. Zawsze dobrze strzelić headshoty, ale nie takim pistoletem. To jest zajebiste.